Dzisiaj jesteśmy pod pomnikiem Armii Poznań w Poznaniu, gdzie by indziej. I z Danonem przyjechaliśmy na imprezę Distinguished Gentleman's Ride. Jest to impreza, która na celu ma zbieranie funduszy na leczenie i na badania związane z rakiem prostaty. Jest tak, jak widzicie, impreza motocyklowa, za mną pełno motocykli, głównie klasycznych, bo impreza skupia się na tym, że jeździmy na klasycznych motocyklach w różnym stylu. No i oczywiście oprócz motocykli trzeba też mieć odpowiednią stylówkę. My jesteśmy w koszulach motocyklowych, do tego jakieś dżinsy. Jak widzicie, mam Jetta z szybką Bumblebee, a Danon ma, jak to mówi, pocisk. No i w sumie bullet. Ja właśnie idę pooglądać motocykle, bo naprawdę sprzętów klasycznych jest sporo. Sporo ludzi, sporo znajomych twarzy. Będzie okazja, żeby pogadać, pozbijać piątki.
Wyłącz tę kamerę.
No.
Cześć.
Cześć Maciej.
Krzysztof.
Siema.
Siemano.
Cześć Maciej.
Też Maciej.
Patrz to. Dzień dobry. Pan był moim nauczycielem w podstawówce.
Ale miło mi. Tak.
Tak, i tak właśnie jak wjeżdżaliśmy, tam jest mój brat, który zresztą też uczył się u nas w podstawówce.
Też, aha, ale miło, sympatycznie.
A pan na czym jeździ w ogóle? A, Dragstar. Ale ładny. Widzę, rozumiem, bez żadnych dodatków, tak klasycznie.
Klasycznie.
Ja zacznę o tym, czym jest ten Distinguished Gentleman's Ride, w skrócie DGR. Miało to swój początek w 2012 roku. Zapoczątkowało to zdjęcie właśnie z sesji zdjęciowej faceta w garniturze na motocyklu. Pierwsze osoby, które rozpoczęły, pojechały właśnie w garniturach. I miało to pokazać, że na motocykl można się ubrać dobrze, można się ubrać wygodnie. Drugim takim przede wszystkim też łączonym filarem DGR-u jest ruch Movember. W Polsce jest to grupa Mosznowładcy. Ta fundacja polega na tym, żeby uświadamiać facetom, żeby również dbali o swoje zdrowie. Chodzi tutaj głównie o raka prostaty i choroby związane z psychiką.
Tutaj ten mały gentleman ma dla was przygotowane pakiety powitalne, czyli naklejka i wąs na lampę.
<laughs>
Gorąca tylko, słuchajcie, prośba, jeżeli ktoś przyjechał z motocyklem Triumph, to przy odbieraniu koperty weźcie to zaznaczcie, że przyjechaliście Triumfem.
Ustawiamy się tutaj w jednej kolumnie. Jedziemy w dwóch rzędach na zamek. Nie śpieszymy się powoli. Jeżeli kolumna się rozjedzie, to nie przyspieszamy, spokojnie dogonimy tą kolumnę na następnym skrzyżowaniu. Zabezpieczają nas dwa motocykle i radiowóz. Radiowóz jedzie z tyłu, motocykle jadą z przodu. Będzie kilku prowadzących, poznacie ich po tym z tyłu. To są ludzie, którzy będą między kolumnami i ich się trzymajcie.
Tak. Czerwone światła, jedziemy jedną kolumną.
Tak, wszyscy jedziemy.
Broń Boże, żebyście nie wpadli na pomysł zatrzymywania się na czerwonych światłach.
<laughs> Tylko dzisiaj. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz.
<laughs> Ale tylko dzisiaj.
Jeśli będziemy wjeżdżać na drogę dwupasmową, to zajmujemy obydwa pasy.
Jedziemy spokojnie 40-50 zgodnie z przepisami. Nie, bo słuchajcie, mamy się pokazać teraz w mieście sama w sobie.
Korzystając z tego, że jesteśmy jeszcze na wizji, no to właśnie mówię, wy jesteście tym żywym dowodem tego, że można się dobrze ubrać, że można jeździć z kulturą.
I tak dalej, także również brawa dla Was.
A jak daleko trasa?
Czekać. 25 km.
To dobrze.
No.
Ja mam 60 zasięgu.
Ej, ale wiesz, musisz się postarać, bo są różne ciekawe nagrody i ja myślę, że to możesz zdobyć jako najbardziej niezwykły motocykl, jaki bierze udział dzisiaj w imprezie, bo to jest jedyny elektryczny na 100%. I kolejny wąsaty. Tutaj jeden i tutaj drugi. Dobra. Trzeba się pakować na sprzęt i ruszamy. Grubo.
Hałasują, panie, te motory, samo zło!
<laughs> Jest grubo, ludzi jest naprawdę sporo. Dotarliśmy do pierwszego punktu, Triumph Salon Poznań. Naprawdę, jak się jedzie przez miasto, tyle motocykli. Po drodze jest ruch zatrzymywany i jedziemy tylko my. Naprawdę robi to wrażenie, robi to robotę. 3 albo 4 Vespy są z tego, co widziałem. Wyróżniają się na tle wszystkich motocykli, takie mam wrażenie. Jeszcze te kolory. Fajny klimat, fajny klimat. Wszyscy zajarani, wszyscy nagrywają, więc będzie dużo materiałów po internecie teraz śmigało. Wbijamy na jakąś dobrą kawkę.
Wszyscy walczą o kawę. Tam jest kolejka.
To chyba kawa jednak nie wjedzie. No, czemu zdecydowałeś się na przeróbkę?
Kurczę, no potrzebowałem coś unikatowego, nie? Takiego, czego nie znajdę.
Tak, no widać, unikat, to się zgadza.
No, dokładnie, na drodze, nie? Taki motorek do pokręcenia po mieście, streetowy.
Ale w sumie przeróbka jest o tyle fajna, że i tak ten motocykl nadal czasami niektórzy ludzie przesadzają, a tutaj jest taka przeróbka ze smakiem.
Fajnie, dziękuję.
Co to w ogóle za sprzęt mamy, bo tak można powiedzieć unikat.
No, amerykański jakiś tam sprowadzany przez firmę tutaj w Poznaniu, ale tylko do 2016 roku, bo jest na gaźniku, już teraz przepisy euro nie pozwalają.
No, znaczy ja ogólnie jakby samą markę kojarzę, ale w sumie nigdy na żywo nie widziałem. Nawet kiedyś szukając jakiegoś motocykla, gdzieś miałem okazję go w jakimś ogłoszeniu widzieć.
Szczerze mówiąc, to jest mój pierwszy motocykl i ja szukałem dla kogoś, dla ojca. Przez internet i wpadł mi w oko i pojechałem, kupiłem i spytałem się tylko, jak się nim jeździ, nie?
Aha.
Bo w życiu nie jeździłem motocyklem.
Aha, no właśnie, bo to 125, nie?
Tak, odebrałem na placu, uczyłem się 15 minut na placu i pojechałem do domu.
Dziękujemy Triumphowi za użyczenie przede wszystkim przestrzeni, motocykli.
Polecamy się.
To na koniec.
Dotarliśmy do punktu docelowego, czyli pod sklep Steve Moto Shop, gdzie teraz będzie odbywała się cała impreza. Panowie, mam takie pytanie.
Tak, to ten.
Jako organizatorzy, ilu jest uczestników dzisiaj na imprezie?
Około 70. 70 motocykli.
To już
Powiem w ten sposób, a uczestników jest zdecydowanie więcej.
W różnych kategoriach będą rozdawane nagrody. Tam podejrzewam jakiś najlepszy strój, najlepiej wyglądający motocykl, może najgorzej wyglądający motocykl.
Jest to kurs baristyczny, dodam.
Możemy spotkać tu dużo ciekawych sprzętów, i klasycznych, i nowych, i pasujących stylistyką pod tematykę imprezy, i troszkę mniej. No ale co najważniejsze w takiej imprezie, to łączą wszystkich motocykle, o których można porozmawiać, podziwiać. I to tyle. Impreza dopisała, ludzie dopisali, to zawsze najważniejsze w takich imprezach, w takich spotkaniach. Oby ich jak najwięcej i mam nadzieję, że w przyszłym roku też uda mi się w tej imprezie wziąć udział. Jeśli wy nie wzięliście udziału, ja osobiście polecam i czekajcie, bo zapewne w przyszłym roku powtórka z rozrywki. Kończymy na dzisiaj.
Tak.
Jak tam? Styluwa?
Styluwa? Okej. Jedynie co? Śmieszny kask.
Bullet, jesteś człowiek pocisk.
Bullet, człowiek pocisk.
Tak. Więc ja też wciągam orzecha i spadamy. Jedziesz?